Witam. Witam wszystkich już na naszym dziewiątym spotkaniu. Dlaczego zawsze mówię, które to jest spotkanie? Siódmy, ósmy, dziewiąty. Aby jeśli ktoś dzisiaj po raz pierwszy ogląda, to polecam, żeby to zaczął od początku. Po naszym pierwszym spotkaniu właśnie rozmawialiśmy, co to jest pranajama, co to są techniki oddechowe, dlaczego w ogóle to wszystko robimy, jaki to ma sens i jakie praktyki robimy, kiedy robimy, w jakich warunkach, jak siedzimy, jak oddychamy. To wszystko zostało właśnie w poprzednich odcinkach omawiane. Dlatego ja pozwalam sobie tego nie powtarzać każdym razem. A ci, którzy <clears throat> już praktykują i już są naprawdę regularnie praktykującymi, to na pewno mieliście taki problem, że czasami jak robiliście bhastrykę, czy agnisara, czy robiliście kapalbhati, to się czuliście, jak się rozgrzaliście, jak się wasze ciało się pociło. W jodze jest właśnie to jest coś pięknego. Po pierwsze, są odpowiedzi na wszystkie pytania. Tak mogę powiedzieć. Ja się podniecam właśnie dlatego, bo zawsze znajduję w Vedantach, Upanishadach na wszystkie współczesnych odpowiedzi na wszystkich współczesnych pytań nawet. Ponieważ człowiek jest uniwersalny, ta cała ziemia jest uniwersalna, wszystko, co otacza nas, wszystko jest uniwersalne. W jodze właśnie są takie praktyki, wtedy kiedy my się czujemy gorąco, się zagrzaliśmy lub praktykowaliśmy zbyt intensywnie. Nawet jeśli mamy temperaturę, mamy podwyższony stan gorączki, czy jest lato, wtedy są takie praktyki, które ochładzają w bardzo szybkim tempie nasz organizm. Jak będziecie nawet w tej chwili ze mną praktykować, to od razu poczujecie efekt ochładzania naszego organizmu. Jeden z tych praktyk to jest sitali. Sitali to znaczy, sam słowo sitali to znaczy coś, co ochładza nasz organizm. I cała praktyka jest bardzo prosta. Wyciągamy nasz język, trochę nawilżamy naszą śliną i robimy z tego taki rulonik.
To są kilka praktyk, gdzie my będziemy robić przy otwartych ustach. I takim robiąc taki rulonik, bierzemy głęboki dech poprzez język, zatrzymujemy w środku tak długo, jak długo nam się uda, zamykamy prawą dziurkę od nosa i lewej strony robimy powoli wydech. Cała praktyka wygląda <clears throat> w taki oto sposób. Polecam, żebyście tego praktykowali oczywiście przy zamkniętych oczach. Tylko że nieraz spotykałem wśród swoich studentów, mówią, ja nie potrafię robić taki rulonik, nie wiem, jak pan to robi, no nie wiem, jak to jest. Dla nich też jest od razu odpowiedź. Wtedy nie muszą robić takiego rulonika, wtedy robią taki zubek. Nawilżamy swój język, robimy taki zubek i wtedy bierzemy głęboki dech. Oczywiście, robiąc rulonik przez języka jest lepszy efekt. Ja zawsze polecałbym, żebyśmy praktykowali poprzez język, ale jak ktoś nie potrafi, to może i praktykować w taki oto sposób. Wystarczy w taki sposób praktykować w granicach 5 do 7 razy. Od razu poczujecie, jak to ochładza nasz organizm, w jaki sposób uspokaja. W Ayurvedzie ci, którzy praktykują Ayurvedę i trochę znają się na Ayurvedzie, to wiemy, że tam są trzy główne energie: Vata, Pitta i Kapha. Ten pranayam jest specjalnie właśnie polecany ludziom, którzy mają podwyższoną pitę. Oni właśnie w taki sposób powinni praktykować po skończeniu swojej praktyki lub kiedykolwiek w ciągu dnia, nawet jak są bardzo zdenerwowani, mają dużo złość w sobie, albo są przepracowani, bo pita ma taki problem, kiedy on jest takim pracoholikiem, on dużo pracuje, ale wtedy, kiedy jest zmęczony, już jest taki, ma irytację, to powinien właśnie <laughs> praktykować między innymi taki oto sposób. Jeszcze trzeci sposób, które też bardzo dużo pomaga przy ochładzaniu naszego organizmu, polega oddychania poprzez zęby. To znaczy, nawilżamy oczywiście nasz język, trzymamy nasze zęby takie to sposób i bierzemy teraz oddech poprzez nasze zęby. To są bardzo proste praktyki. Chyba nie powinny dać żadnego problemu Wam przy praktyce. Ale skoro ruszyliśmy temat Ayurvedy i powiedziałem o trzech energiach Vata, Pitta i Kapha, to przy okazji w dzisiejszym odcinku weźmiemy jeszcze dwa następne pranayamy. Jedno się nazywa Surya Bhedana, a druga się nazywa Chandra Bhedana. Tak jak już wcześniej mówiłem Wam, że mamy te nasze kanały, z lewej strony mamy Ida, która jest księżycowa, ochładzająca, a prawej strony jest Pingala, słoneczna, rozgrzewająca. Stąd te nazwy Chandra Bhedana, to znaczy związane z księżycem, a Surya Bhedana to znaczy związane z słońcem. Jak wyglądają te pranajama? My już chyba, jeśli dobrze pamiętam, to chyba był szósty lub siódmy odcinek, gdzie się uczyliśmy Anuloma-Viloma, oddech siemienny. Lewej strony braliśmy dech, prawej strony wydech, prawej strony dech, lewej strony wydech. Ta pranajama właśnie odnosi do tamtego pranajama. Powiedzmy, że ktoś ma bardzo podwyższoną pitę. Dla takiej osoby jest zalecane właśnie Chandra Bhedana, to znaczy kciukiem zamykamy prawą dziurkę od nosa, lewej strony bierzemy dech, prawej strony wydech i teraz nie bierzemy z prawej strony dech. Znowu z lewej strony dech i prawej strony wydech. Lewej strony dech, prawej strony wydech. Wygląda to w taki oto sposób. <clears throat> I taki oto sposób cały czas w granicach 3 do 5 do 7 minut możemy. Ale za to z drugiej strony, jeżeli ktoś ma podwyższoną kafę, wtedy dla takiej osoby jest zalecane Surya Bhedana. Jest kompletnie odwrotnością tej praktyki. Tym razem zamykamy lewą dziurkę od nosa, robimy dech od prawej strony, wydech od lewej strony. I znowu wdech od prawej strony, wydech przez lewą stronę. To jest tak samo, tylko w drugą stronę. <clears throat> W dzisiejszym odcinku akurat trafiło nam wszystkie chyba najprostsze nasze techniki, najprostsze pranajamy. Ale czasami też trzeba odpoczywać. Skoro tydzień temu robiliśmy Agnisara, Tribandha, które są jeden z trudniejszych praktyki, to dzisiaj macie taki bonus, łatwiejsze pranajamy, ochładzające, pomagające, spokojne pranajamy. Dzisiaj na tym byśmy skończyli. Życzę, tak jak zwykle, owocnej praktyki i do zobaczenia za tydzień.